Dzisiaj chciałabym rozpocząć taki rozdział, czyli o poznaniu swoich odbiorców, czyli wyborze swojej niszy. Wiele osób zaczynając działalność, zaczyna od oferowania wszystkiemu wszystkim, ale no właśnie nie o to chodzi. Oni tak robią, ponieważ nie są w stanie określić siebie. Ja rekomenduję poznanie siebie, potem swoich odbiorców, po to właśnie, by budując swoją markę osobistą pokazać się jako ekspert w czymś. Bowiem kluczem do budowania swojej marki osobistej jest pójście głęboko, a nie szeroko. Zacznijmy zatem od definicji niszy rynkowej. Może przeczytam. Nisza rynkowa to określenie oznaczające pewną część rynku, którego potrzeby nie są jeszcze zaspokojone, to coś, w czym się specjalizujesz. Zatem zobaczcie, jakie mamy piękne czasy. Nisza obecnie w dobie internetu może być na wszystko. Zobaczcie, jakie dodaje nam możliwości. Internet nie zna granic, w związku z tym możemy wymyśleć sobie tak naprawdę, co chcemy, a zawsze znajdziemy swoich odbiorców. Od hodowania kurczaków w swojej zagrodzie po wyznawców spaghetti, czyli wyznawców pastafarianizmu. Jest to niesamowite, dlatego bardzo zachęcam do znalezienia swojej niszy, abyśmy mogli być konkretni w jakiejś dziedzinie. Dlaczego powinieneś budować niszę? Ponieważ nikt nie chce pracować z osobami, które są dobre od wszystkiego. No taka prawda, no umówmy się, jak jest coś do wszystkiego, to jest do niczego. Na pewno nie usłyszysz od swojego szefa: musimy sprzedawać więcej produktów, znajdź mi dobrego specjalistę od marketingu. Myślę, że jeśli ktoś się zna chociaż trochę na marketingu i wie, że zależy mu na sprzedaży online, to powie: znajdź mi dobrego specjalisty od reklam na Facebooku. Zatem stań się specjalistą, a nie generalistą. Mam kilka argumentów, które mogą Cię do tego przekonać. Przede wszystkim wynagrodzenie. Ktoś, kto jest specjalistą w jakiejś konkretnej dziedzinie, na pewno zarobi więcej niż osoba zajmująca się ogółem. Przykładem może być lekarz chirurg, który na pewno zarabia więcej niż lekarz ze specjalnością ogólną. Druga kwestia to konkurencja. Jeśli konkurujesz z wszystkimi, no to trudno wszystkim dorównać. Trzeci argument to łatwość. Jest łatwo, stosunkowo oczywiście łatwo, być specjalistą w jakimś określonym, ograniczonym obszarze, niż być specjalistą od wszystkiego. No i ostatni argument to jest content. Łatwiej jest produkować content, który jest konkretny, niż mówić o wszystkim. A propos contentu powiemy sobie więcej jeszcze w kolejnych odcinkach, natomiast na tym etapie prezentacji chciałabym tylko powiedzieć, że pisanie contentu dla swojej niszy jest o tyle fajne, że jeśli swoją niszę zaangażujemy, to oni będą czekać na nasz content. Pisząc content dla swojej niszy, musisz pisać go w taki sposób, aby oni na niego oczekiwali. Zatem musi być on złoty i angażujący.